Wyszukiwanie i analiza została zakończona w siedem minut i w siedem minut odnaleziono czterdzieści cztery źródła. I jak Państwo widzicie, na prawym pasku bocznym możemy zobaczyć, jakie to są źródła. Większość tych źródeł, w, zgodnie z naszymi oczekiwaniami, to są publikacje naukowe, z których ChatGPT pobierał dane do mm, badania, do analizy dotyczącej mm, tematyki wykorzystywania ChatGPT przez studentów medycyny i studentów nauk medycznych. Po tej stronie możemy te źródła obejrzeć. Możemy również przeanalizować szczegółową aktywność, którą ChatGPT podejmował w realizacji tego mm, zadania. Następnie możemy oczywiście również obejrzeć, obejrzeć efekt, mm, efekt pracy ChatGPT. Zamknijmy pasek boczny i zobaczmy, w jaki sposób ChatGPT zrealizował to zadanie powoli i krok po kroku. I zobaczcie Państwo, ChatGPT w ciągu siedmiu minut na podstawie czterdziestu czterech źródeł przygotował kompleksowy raport dotyczący wykorzystywania ChatGPT przez studentów medycyny. Była to analiza badań dostępnych w latach dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dziś. I mm, ponieważ poprosiliśmy o raport naukowy, e, który ChatGPT przygotuje. Raport się, jak widzicie Państwo, zaczyna od wprowadzenia, ale warto podkreślić, że w całym tekście będą dostępne powołania na piśmiennictwo. I zgodnie z promptem, który został wprowadzony do ChatGPT i według którego miał ChatGPT realizować wyszukiwania, jako pierwszy punkt analizowano częstotliwość korzystania przez, z ChatGPT przez studentów i jak Państwo widzicie, ChatGPT pokazuje konkretne dane z publikacji naukowych z powołaniem na konkretne liczby, które były dostępne w publikacjach. I dane zostały podsumowane w tabeli z podziałem na uczelnie w Ameryce Północnej, w Stanach Zjednoczonych analizowano dwadzieścia osiem uczelni, w Europie, w Azji, na Bliskim Wschodzie, w Afryce i w Ameryce Łacińskiej i podane są Dane szczegółowe dotyczące okresu badania, badanej próby, mm, ile procent studentów używa ChatGPT do nauki i jak często używają ChatGPT. Dalej, jako punkt drugi, zastosowania ChatGPT przez studentów medycyny, również w tej samej formie, podając dane liczbowe z materiałów źródłowych. Następnie analizowano, czy studenci brali udział w szkoleniach dotyczących tego, jak korzystać z ChatGPT. Następnie analizowano dostęp do zaawansowanych wersji ChatGPT, czyli ChatGPT Plus czy, czy ChatGPT for Education. Bariery i ograniczenia, które deklarowali studenci w korzystaniu z ChatGPT. Następnie porównanie różnic globalnych, e, pomiędzy różnymi krajami i pomiędzy kontynentami. Wspólne trendy, jak również różnice, podsumowanie. Wskazanie nieuczciwych sposobów wykorzystania ChatGPT w edukacji medycznej w podziale na poszczególne punkty. Zagadnienia etyczne i ryzyko, manipulowanie danymi, dylematy etyczne i prawne związane z nadużyciami A I przez studentów uczelni medycznych, jakie środki zapobiegawcze podjęły już uczelnie na całym świecie. I na tym kończy się raport ze wskazaniem źródeł i recenzowanych czasopism, które, z których ChatGPT pobierał informacje. Jak Państwo widzicie, w ciągu siedmiu minut powstał kompleksowy raport oparty na czterdziestu czterech wiarygodnych źródłach. Spójrzmy jeszcze, jak wyglądają linki do tych źródeł. Widzicie Państwo, że mamy linki do wiarygodnych źródeł i do konkretnych miejsc w dostępnych publikacjach e, naukowych, z których ChatGPT generował informacje.
Kolejne źródło i również zaczerpnięte dane ze strony internetowej czasopisma, z artykułu, który został umieszczony na stronie internetowej. Czyli widzicie Państwo, że w ciągu siedmiu minut ChatGPT podsumował złożony temat dotyczący wykorzystywania ChatGPT przez studentów w uczelniach medycznych na całym świecie, powołując się na czterdzieści cztery wiarygodne źródła naukowe, do których możemy mieć dostęp. Zatem dostęp do funkcji Deep Research w wersji ChatGPT Plus jest zmianą mm, sposobu prowadzenia badań naukowych. Obecnie zmienia to mm, sposób realizacji badań, sposób analizy piśmiennictwa naukowego.